Czyli tak, spokojnie, ja podciągam nogi. Jedną ręką układam ją wzdłuż tułowia i na razie odwracam pacjenta, testuję. Ta ręka palpuje zakres rotacji, do którego poziomu dochodzę i wcześniej przygotowałem z pacjentem depresję przednią łopatki, czyli z tego miejsca będę chciał, żebyś się skróciła tu. I to będę teraz wyolbrzymiać ten ruch po to, żeby wpłynąć na ruchomość kręgosłupa piersiowego. Tak, i powoli wróć, a tu stopniowo blokuję segmenty. Ok, powoli wróć. Dobrze, to teraz przełączę się na kombinację skurczów izotonicznych. Poproszę z tego miejsca powoli wróć do mnie. Uwaga, stop, przytrzymaj. Powoli pozwól, żebym zepchnął. Bardzo dobrze, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak, i ty wygrywasz, wróć. Stop. Zmieniam technikę na dynamiczną zwrotność ciągłą. Układam rękę tak, żeby operować elewację tylną. Spójrz za siebie. Jeszcze, jeszcze. Bardzo dobrze. Poczekaj na mnie. I wróć do przodu. I wróć. I jeszcze pół centymetra. Bardzo dobrze. I wróć. To jest dynamiczna zwrotność ciągła. I wróć. I jest powrót. Miłej zabawy.